Cześć kochani, witajcie serdecznie w kolejnym filmie i dzisiaj będzie znowu film o filtrach przeciwsłonecznych, bo przecież mało jest tych filmów. A mianowicie konkretnie dzisiaj chcę Wam opowiedzieć i pokazać też o tym, ile naprawdę należy nakładać tych filtrów przeciwsłonecznych. Także jeżeli nadal nie potraficie sobie odpowiedzieć na to pytanie i jesteście ciekawi, co też ja dzisiaj tutaj nawymyślałam, to oczywiście zapraszam do oglądania dalej. Słuchajcie, pomysł na ten filmik przyszedł mi do głowy już jakiś czas temu, a konkretnie to podczas recenzji tego konkretnie filtru z Biore Antlism, który jest w postaci takiego mleczka, bo pamiętam, że jak go nakładałam, to jedna z Was, i to chyba nawet Justynka, pozdrawiam, napisała, że mówi, że trzeba nałożyć pół łyżeczki tego filtra, a nałożyłaś już chyba z 5. <laughs> No i takich widzów to ja lubię, spostrzegawczych, myślących i nie dających sobie wciskać kitów. <laughs> Słuchajcie, rzeczywiście, jak to jest z tym pół łyżeczki, bo ja też nieraz mówiłam, że pół łyżeczki trzeba nakładać i że to jest całkiem sporo. No i też jak robiłam Wam te recenzje tych filmów, to pokazywałam Wam, ile ja tego filtru nakładam i zdaję sobie sprawę, że to było dużo i czy to rzeczywiście jest wystarczająco i jak to jest w ogóle z tymi pół łyżeczki. Dlatego, że filtry mają różną wagę przecież, różną konsystencję i nie zawsze te pół łyżeczki jest tyle samo dla każdego filtru. Wiecie, o co mi znaczy? Wiecie, o co mi chodzi. Mam na przykład na myśli filtr, który jest w postaci gęstego kremu i filtr, który jest w postaci takiego wodnistego mleczka. No jak tego nałożymy pół łyżeczki, to to będzie tak naprawdę niewiele, a z kolei tego będzie całkiem sporo, więc czy to rzeczywiście należy mierzyć na te łyżeczki? No właśnie okazuje się, że nie do końca, dlatego że tak naprawdę miarą tego, ile powinniśmy nakładać tego filtra, są gramy. Nie mililitry, nie łyżeczki, tylko właśnie gramy. Słuchajcie, dlaczego ta ilość tego filtra jest taka ważna? Mianowicie dlatego, że te oznaczenia, które mamy na opakowaniach, czyli SPF 50, SPF 30 i tak dalej, w jaki sposób one są określane? No są określane oczywiście laboratoryjnie. Te filtry muszą przejść konkretne badania i muszą spełniać konkretne kryteria, żeby móc otrzymać takie, a nie inne oznaczenie wartościowe. No i właśnie chodzi o to, że wiadomo, one są badane przez różne laboratoria, więc musi też być jakaś jedna stała liczba, do której te wszystkie laboratoria się stosują. Mam nadzieję, że wiecie, <clears throat> o co mi chodzi. No i te filtry są nakładane w jakiejś tam konkretnej ilości i na tej podstawie jest mierzona ich skuteczność. No i ta ilość, w jakiej one są, ogólnie normy są przyjęte, w jakiej ilości one są nakładane, to jest 2 mg na centymetr kwadratowy. I w takiej ilości te filtry są mierzone w laboratoriach i na podstawie tych ilości są określane te wartości SPF 30, 50 i tak dalej, i tak dalej.
No więc 2 mg na centymetr kwadratowy, ile to jest, <laughs> ile to jest ten miligram i ile ma nasza twarz. Słuchajcie, oczywiście można znaleźć takie filmiki na YouTube, gdzie ludzie sobie mierzą, nie wiem, wycinają sobie kwadraciki centymetrowe i nakładają sobie na twarz, szyję i dekolt i w ten sposób mierzą. Ja w coś takiego bawić się nie będę, natomiast przeszukałam internet i są jakieś takie stałe liczby, które są wymierzone i przeznaczone dla, nie wiem, powierzchni twarzy dorosłego człowieka, tak? I ogólnie można przyjąć, że twarz i podbródek, czyli powiedzmy dotąd, to jest 486 cm2. W związku z tym to będzie 2,43 grama. Natomiast cała twarz, szyja, dekolt, czyli mniej więcej gdzieś tak dotąd, to jest 910 cm2 i to w przeliczeniu daje nam 4,5 grama, czy 4,55, no powiedzmy w zaokrągleniu 4,5 grama, czyli twarz, tutaj podbródek, szyja, no i dekolt. Ja to rozumiem jako to, co mi powiedzmy, że nie wiem, wystaje spod stanika, tak, dekolt. Także 910 cm2, to oczywiście można sobie jakoś tam samemu pomierzyć, jeżeli już chcecie być tacy dokładni. Ja natomiast stosuję, nie wiem, przyjęłam te takie ogólne wartości. Wiadomo, że nie wszyscy mamy taką samą dużą twarz i taki sam duży dekolt. Tak samo na przykład jeżeli, nie wiem, w przypadku mężczyzn załóżmy, jeżeli no mają, nie wiem, czy to większe zakola, czy nawet łysieją i mają wysokie czoło, to też trzeba to przyjąć, wziąć to pod uwagę, że jednak tego kremu będziemy nakładać więcej. No i wiadomo, osoby, nie wiem, grubsze, tak, no że tak się brzydko wyrażę, będą miały tej powierzchni skóry więcej niż te osoby chudsze. No wiecie, o co mi chodzi, ale przyjęłam jakąś taką ogólną średnią, czyli te 4,5 grama. No i słuchajcie, mam wagę. Mam taką wagę, która mierzy z dokładnością dwóch miejsc po przecinku. Ja tą wagę nie kupiłam specjalnie do tego filmu, ona mi była potrzebna do odmierzania olejków eterycznych, jeśli chodzi o moją firmę. Natomiast dało mi to do myślenia i dało mi właśnie to pomysł na nakręcenie takiego filmu, także 4,5 grama jestem z dokładnością w stanie odmierzyć tą wagą. Także zapraszam Was teraz na taką część praktyczną, gdzie tutaj wybrałam sobie 4 produkty, które odmierzę i zobaczycie sami, jaka to jest ilość tego filtru. Ok, więc witajcie przy moim stole, tu Was jeszcze nie było. Przyniosłam sobie 4 różne filtry, bo one wszystkie mają troszeczkę inne konsystencje i przez to też inną wagę. Ten P20, on ma raczej postać takiego lekkiego kremu, bym powiedziała, porównywalnego do tych koreańskich. Oczywiście nie pod względem wykończenia, bo on jest troszeczkę bardziej tłusty, ale jeśli chodzi o takie odczucia, wiecie, wagowe, to mam wrażenie, że to jest taki właśnie lekki krem jak te koreańskie. Eveline Cosmetics przyniosłam nie po to, żeby się jeszcze bardziej pastwić nad tym kremem, ale po prostu dlatego, że on jest taki bardzo gęsty, prawie jak pasta, dosyć ciężki. Tutaj mamy coś zupełnie odmiennego, bo to jest mleczko, więc zupełnie wodnisty produkt. No i przyniosłam jeszcze też krem BB, żeby pokazać wszystkim tym, którzy uważają, że krem BB można używać jako filtr przeciwsłoneczny, ile go trzeba nałożyć. Nie wiedziałam za bardzo, jak odmierzać te, więc przyniosłam sobie takie nakrętki, dlatego że łyżeczka mi się na tym nie zmieści. Jak się będzie opierać na stole, to po prostu ten odczyt będzie niemiarodajny, także będę to odmierzać w takich malutkich nakrętkach. Mam nadzieję, że to widać. Waga jest starowana. I zaczynam od tego filtra P20. Będę odmierzać 4,5 grama albo 4,55. No w zaokrągleniu mówmy, że 4,5 grama. No to jedziemy. Troszkę za dużo mi się tu wlało, 4,66 jest, ale muszę Wam powiedzieć, że jest to więcej niż ja nakładam na twarz, szyję i dekolt. Myślę, że tak 1/3 za mało nakładam, powiedzmy, bo zawsze sobie wykładam filtr na dłoń, więc w ten sposób widzę, no ale nakładam troszkę mniej, ale nie dużo mniej. Mniej więcej tyle tego filtra rzeczywiście nakładam. Mam nadzieję, że to widać dobrze, ile tego tutaj jest. Później postaram się taką porcję wyciągnąć na rękę, żeby Wam pokazać, jak to mniej więcej wygląda, bo też widzieliście nieraz, jak nakładałam filtr i ile go było. Czyli tutaj jest ten. Kolejny zmierzymy sobie ten z Eveline Cosmetics. Jest 4,5 dokładnie. Ten ma troszeczkę inną konsystencję, więc on ma inne jak gdyby wrażenie, no ale też tego kremu jest sporo. Ja myślę, że jak robiłam ten test, to go aż tyle nie nakładałam. Zobaczcie, jak one się rozlewają, to to zupełnie inaczej wygląda. Myślałam, że ten będzie cięższy i będzie go jak gdyby mniej, ale chyba niekoniecznie. Chyba też jest dosyć lekki i dosyć sporo widać go tutaj w tym słoiczku jest. Kolejny to jest ten z Biore i on ma taką zupełnie płynną konsystencję, więc tutaj ciężko jest to odmierzyć, bo ja też sobie go nie wylewałam na dłoń, tylko od razu nakładałam na twarz, bo tego nie ma jak wylać na dłoń, także ciężko jest to odmierzyć, ale wiem, że mniej więcej takie trzy ściśnięcia, że tak powiem, nakładałam, także zobaczymy, czy to była odpowiednia ilość. No teraz to już są 3, więc to jest dopiero 2,69.
4,56. Słuchajcie, no to nakładałam tego filtra <laughs> prawie że połowę za mało tak naprawdę. Tutaj tego jest sporo i to jest na takie 4-5 warstw, jakich ja nakładałam, przeważnie około 3 warstw. Także no, z tymi filtrami trzeba uważać, dlatego że one wydają się takie fajne, lekkie, półpłynne, szybko się wchłaniające, ale przez to ich trzeba dużo więcej nałożyć. Także mówię, dla mnie te takie półpłynne filtry troszeczkę są problematyczne, jeśli chodzi właśnie o odmierzanie tej ilości. No i na koniec, słuchajcie, ten krem BB, to już nieważne jaki. Krem BB. Wiecie co, nie chcę go już więcej marnować, dlatego że to jest ilość, którą ja bym używała chyba przez tydzień. <laughs> Bo wciąż jeszcze dostaję takie pytania właśnie, czy pod krem BB nakładam jeszcze filtr przeciwsłoneczny, albo czy pod minerały nakładam filtr przeciwsłoneczny. No to to jest właśnie odpowiedź. Dla mnie ta ilość kremu BB, jaka tutaj jest, wystarczyłaby na tydzień. A to jest dopiero, nawet nie, bo to było 4,3 chyba grama, czyli jeszcze nawet trochę mniej. Słuchajcie, tak to się przedstawia. Zabiorę tą wagę. Mam nadzieję, że to było widać w ogóle te tutaj odczyty i jeśli nawet nie było widać, to mam nadzieję, że wiecie, że was nie okłamuję. Tak to wygląda. Tak to wygląda w tych nakrętkach. Ja wiem, że to ciężko jest sobie wyobrazić teraz, na ile to jest na łyżeczkę, czy ile to jest na dłoń. Nie wiem, może wyciągnę jeden z tych kremów na dłoń i zobaczymy, jak to się prezentuje właśnie na wierzchu dłoni. Przyniosę sobie tutaj łyżeczkę. No i jeszcze tutaj nie wyskrobię tego wszystkiego, ale zobaczcie, ile to jest filtra. To jest mniej więcej taka ilość. Mam nadzieję, że to będzie dobrze widać, ile tego ja tutaj mam na dłoni. Ja nakładam tak 1/3 mniej, czyli i tak nakładam go za mało, chociaż wydaje mi się, że nakładam go bardzo dużo, ale myślę, że tak tą 1/3 <laughs> mniej nakładam. Chociaż też no, muszę przyznać, że nie nakładam na cały dekolt, właściwie to nakładam tylko na obojczyki. No, zależy oczywiście od pory roku i od tego, co mam ubrane, ale to jest taka ilość filtra, którą powinniśmy nałożyć na twarz, szyję i dekolt. No i co Wy na to? Jak Wam się to podoba? Czy rzeczywiście nakładacie takie ilości? No bo ja przyznam się szczerze, że takich ilości nie nakładam, chociaż już wydaje mi się, że tych filtrów nakładam bardzo dużo, a okazuje się, że i tak, i tak nakładam ich jeszcze niewystarczającą ilość. No musicie przyznać, że żeby otrzymać taką wartość, jaką mamy na opakowaniu, to tego kremu naprawdę musimy nałożyć dużo. Jeżeli już Wam się wydaje, że nakładacie go dużo, to prawdopodobnie i tak <laughs> nakładacie go za mało.
No i też trzeba brać pod uwagę właśnie ciężar. Im lżejszy jest ten filtr, im lżejszą ma konsystencję, bardziej płynną, tym tak naprawdę więcej tego filtru musimy nałożyć. No i tutaj właśnie jeśli chodzi o ten zbiorę, to moim zdaniem jest go ciężko nałożyć te zalecane 4,5 grama, dlatego że on ma jednak taką tłustą formułę i jak już robiłam test tego filtru, to wydaje mi się, że nałożyłam połowę tej, nie wiem, zalecanej ilości, a i tak, i tak ciężko on mi się wchłaniał i przez bardzo długi czas. Także tutaj te płynne filtry, one mogą być troszeczkę zgubne i troszeczkę mylące. Najlepiej chyba jest jednak stosować takie filtry bardziej kremowe, bo tutaj jakby bardziej sobie możemy zobrazować tą ilość. No ja sobie wyciskam zawsze ten filtr na grzbiet dłoni, dlatego że jak wyciskam go po trochu i nakładam, to potem w konsekwencji nie wiem, ile tego filtru nałożyłam. Także już od pewnego czasu robię tak, że wyciskam go sobie na dłoń i mniej więcej widzę, jaką tutaj mam ilość tego kremu i tą ilość staram się nałożyć na twarz, szyję i dekolt. No i tak jak mówię, jeśli chodzi o ten filtr, to i tak, i tak zorientowałam się, że nakładam go zbyt mało. Słuchajcie, moja rada, no nie powiem Wam, że teraz wszyscy macie kupować sobie wagi, chociaż te wagi nie są, to nie jest jakiś tam duży wydatek i być może ona się też Wam przyda do czegoś innego, może do kuchni albo nie wiem, do ważenia sobie pierścionków. Jeżeli macie taką wagę, to wystarczy sobie taki filtr raz odmierzyć, żeby samemu po prostu zobaczyć, jaka to jest ilość na dłoni. Natomiast jeżeli no, nie chcecie inwestować w wagę i nie wiem, nie chcecie, uważacie, że taka ilość, jaka Wam pokazałam na dłoni, to jest i stanowczo za dużo, no to nie wiem, no musicie się zastanowić po prostu, czy macie odpowiedni filtr. Bo słuchajcie, mówi się, że najlepszy filtr przeciwsłoneczny to jest taki, który będziecie używać. Więc tutaj ważne jest to, żeby znaleźć sobie, eksperymentować. Jeżeli nie sprawdza Wam się jeden, to kupić inny i znaleźć w końcu taki filtr o takiej konsystencji, którego będziecie w stanie rzeczywiście nałożyć takiej większej ilości. Ja sobie zdaję sprawę, że te 4,5 grama to jest nie do pomyślenia i mówię, nawet ja tyle prawdopodobnie nie nakładam i jest to naprawdę rzecz, którą ciężko jest osiągnąć, ale tym bardziej miejcie na uwagę to, jakie filtry używacie, żeby one rzeczywiście miały ten wysoki faktor, żeby może rzeczywiście w tych okresach dużego nasłonecznienia je dokładać w ciągu dnia, bo pamiętajcie, że te 50, które macie tutaj na opakowaniu, to jest tak naprawdę tylko osiągalne w warunkach laboratoryjnych przy bardzo równomiernym rozłożeniu tego filtra i przy odpowiedniej ilości. A my w życiu codziennym, no niestety ani nie nakładamy go tak dużo, ani też nie nakładamy go tak równomiernie, także bierzcie pod uwagę, że te cyfry napisane na opakowaniu to są tylko takie cyfry poglądowe, które dają nam jakiś tam pogląd na ten stopień tej ochrony, ale no jest to tak naprawdę nieosiągalne. A już w ogóle jeśli chodzi o kremy BB, no to tutaj też macie sami odpowiedź. <laughs> Jakie to są ilości i że to jest absolutnie nieosiągalne, bo dalej słyszę takie opinie na YouTube, że świetnie, świetnie, że mamy kremy azjatyckie BB z filtrem w ogóle 40+, bo już nie musimy używać kremów przeciwsłonecznych, bo przecież mamy taką wysoką ochronę przeciwsłoneczną. No nie mogę, po prostu mi się nóż w kieszeni otwiera, jak słyszę takie opinie. Także nie dajcie się zwieść, no i po prostu starajcie się nałożyć tych filtrów tak dużo, jak się da. Nawet w dwóch warstwach, tak jak mówiłam, nakładam też filtry w dwóch, w trzech warstwach, bo taką dużą ilość naraz jest bardzo ciężko nałożyć i zanim nam się to wchłonie w skórę, to po prostu się tylko zniechęcimy i przestaniemy tego w ogóle używać. Także nakładajcie filtry w warstwach po trochu, wyciśnijcie sobie taką ilość, jaką chcecie nałożyć na tą całą przestrzeń i po prostu stopniowo w niewielkich ilościach ten krem wpracowujcie w skórę, delikatnie on się wchłonie, nakładamy kolejną warstwę. Myślę, że taki sposób jest najlepszy. No i jeżeli macie to wszystko zbyt tłuste na skórze, to oczywiście możecie sobie to delikatnie odcisnąć serwetką, to ja o czym już mówiłam, tylko odczekajcie te minimum 20 minut, a najlepiej pół godziny i wtedy jak odciskacie, to oczywiście nie marzecie tą serwetką, nie szorujecie, nie przesuwacie, tylko delikatnie przyłóżcie i ten nadmiar tej tłustości po prostu odciśnijcie w tą serwetkę i nie bójcie się, ten filtr na pewno Wam się nie uszkodzi, nie przesunie, bo on po tej pół godzinie jest już na tyle utrwalony, że taki zabieg można bezpiecznie wykonać. Także mam nadzieję, że filmik Wam się podobał, że nie wiem, da Wam troszeczkę do myślenia, da Wam jakiś tutaj pogląd na te ilości tych filtrów. Ja Wam już serdecznie dziękuję za oglądanie, piszcie komentarze, piszcie, ile Wy nakładacie tych filtrów i czy rzeczywiście nakładacie takie ilości, a jeśli nie, to mniej więcej jak je sobie odmierzacie, czy w ogóle je odmierzacie. Aha, bo ostatnio też widziałam chyba na Instagramie taki krótki filmik, że dwa palce i dwa palce ktoś nałożył takiej cieniutki, słuchajcie, paseczek i to rozsmarowane było na całą twarz, szyję i dekolt, no to nawet nie była 1/10 tego, co powinno się nałożyć. Także te dwa palce to też jest taka wartość umowna, bo wszystko zależy, jaki gruby pasek na tych dwóch palcach będziemy odmierzać, tak? Także mam nadzieję, że Wam ten filmik w czymś pomoże, że pomoże Wam dobrać odpowiednie ilości tego filtru. Ja Wam serdecznie dziękuję za oglądanie, zasubskrybujcie, zostawcie kciuka, zostawcie komentarz. Życzę Wam wszystkim miłego dnia, miłego tygodnia i zapraszam oczywiście do kolejnych filmów. Cześć!